Kosztowny wjazd do centrum miasta.
Kierowcy już następnym razem nie wjadą tam.
Gdzie teraz rozbudowują sieć ciepłowniczą?
Na osiedlu dwudziestolecia jesteśmy teraz już na etapie robót odtworzeniowych,
Jaki jest wpływ mieszkańców na wydatki miasta?
Czy zieleń, czy przedszkola, czy żłobki, czy... No, no trudno powiedzieć.
Dzień dobry Państwu, jest czwartek, ósmego sierpnia. Kamila Krawiecka-Brele, rozpoczynamy serwis informacyjny. Wczoraj strażnicy miejscy wraz z policją po raz kolejny przeprowadzali kontrolę na ulicach objętych zakazem ruchu w centrum Jeleniej Góry. Ci, którzy złamali zakaz, musieli słono zapłacić. Funkcjonariusze Straży Miejskiej i Policji od jakiegoś czasu prowadzą regularne kontrole w centrum miasta. Wczoraj nałożono osiem blokad na koła samochodów. To zdecydowanie mniej niż ostatnim razem. Nie zmienia to jednak faktu, że przepisy nadal przez niektórych kierowców są łamane.
Wczoraj była przeprowadzana kontrola pod względem wjazdów samochodu, samochodów pod zakaz ruchu. Wczoraj na terenie Jeleniej Góry, a szczególnie w centrum miasta, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, jeszcze raz bezpieczeństwo. To już jest trzecia, trzecia akcja prowadzona przez Straż Miejską i, będą, i, i te akcje będą dalej prowadzone, bo chcemy, żeby miasto Jelenia Góra było miastem bezpiecznym, a tutaj to jest szczególnie, szczególnie w centrum miasta, gdzie kierowcy by chcieli podjechać sobie najbliż, jak najbliżej do sklepu, zostawić samochód na zakazie wjazdu, pójść na, zak- na zakupy i nie zwracają na, nie zwracają na e, uwagi na to, że popełniają te wykroczenie, bo musi podjechać w dane miejsce jak najbliżej, żeby mieć wygodę.
Za wygodę trzeba słono zapłacić. W tym przypadku mandat sięgać może kwoty nawet pięciuset złotych, plus na koncie kierowcy pojawia się pięć punktów karnych.
Patrząc się na te akcje, kierowcy już następnym razem nie wjadą tam.
Tego typu kontrole w najbliższym czasie w centrum Jeleniej Góry mają się powtórzyć. Kończy się przebudowa sieci ciepłowniczej na osiedlu Dwudziestolecia w Cieplicach. Prace były realizowane na zlecenie E C O Jelenia Góra.
Prace są już na ukończeniu. Obecnie trwają roboty odtworzeniowe po przebudowie sieci ciepłowniczej na odcinku prawie sześciuset metrów.
która po prostu pozwoli nam na zwiększenie efektywności, niezawodności dostawy ciepła, jak również umożliwi dostawę ciepła dla celów podgrzewu ciepłej wody, co, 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 co spowoduje likwidację indywidualnych gazowych podgrzewaczy w lokalach mieszkalnych.
W ten sposób źródło ciepła będzie ekologiczniejsze i bezpieczniejsze. Jednak warto zaznaczyć, że przebudowa sieci nie objęła swoim zasięgiem tylko tego osiedla.
Jest to związane z likwidacją węzła grupowego przy ulicy Bohaterów Września i zabudową dwudziestu siedmiu indywidualnych węzłów cieplnych w każdym budynku.
Zadanie to było realizowane przy wsparciu unijnych funduszy.
Jak duży wpływ na to, w jaki sposób wydawane są pieniądze z miejskiego budżetu, powinni mieć mieszkańcy? O to pytaliśmy w ostatnim programie Maraton Subiektywności realizowanym na zlecenie portalu internetowego jelonka kropka com.
Na co dzień decyzje odnośnie tego, w jaki sposób wydatkować pieniądze z miejskiego budżetu podejmują radni i prezydent. Część środków oddana została mieszkańcom i to oni za sprawą Jeleniogórskiego Budżetu Obywatelskiego decydują, na co powinny zostać przeznaczone. W tym roku jest to kwota dwóch milionów czterystu tysięcy złotych. Czy powinna być większa? Jak dużą kontrolę nad miejskim budżetem powinni mieć mieszkańcy?
Myślę, że tak, bo jeżeli się tu mieszka, to się decyduje o tym, co, co potrzebne miastu.
No myślę, że tak.
Czyli byłby pan za zwiększeniem kwot w Jeleniogórskim Budżecie Obywatelskim, bo to w nim mieszkańcy decydują, na co wydać pieniądze z miejskiej kasy, na jakie zadania.
No myślę, że tak.
Ile pieniędzy w ciągu roku powinno być przeznaczonych na taki cel?
No tego to nie wiem, to procentowo by trzeba było z podatków, jakie wpływają, nie?
Powinni mieć większą decyzyjność, ponieważ no, mieszkają tu, widzą, co potrzeba, jakie jest, jest zapotrzebowanie, czy na remonty, czy na jakieś tam inne potrzeby.
Sądzę, że powinni mieć, w końcu płacą podatki.
Jak najbardziej. Za sprawą na przykład takiego programu jak Jeleniogórski Budżet Obywatelski, prawda?
Tak.
On jest realizowany.
Tak.
Jaka część z naszego miejskiego budżetu, a to około pięciuset do pięciuset pięćdziesięciu milionów złotych, powinna być przekazana właśnie na ten cel? Że mieszkańcy decydują, na co wydać środki z miejskiego budżetu.
<laughs> To zależy, jakie mamy potrzeby. A, a potrzeby mamy duże właśnie, więc niestety nie określę tutaj kwoty.
A potrzeby mamy duże.
No powinno się wiedzieć, co najbardziej miastu jest potrzebne. No i wtedy właśnie decydować, czy zieleń, czy przedszkola, czy żłobki, czy... No, no trudno powiedzieć. No to, co jest najbardziej potrzebne, to w tym miejscu uderzyć.
Większość pytanych przez nas osób uważała, że mieszkańcy powinni mieć wpływ na to, w jaki sposób wydawane są pieniądze z miejskiej kasy. Nie byli jednak w stanie określić, w jak dużym stopniu.
Jak podaje ZUS, lato sprzyja wypadkom przy pracy, jednocześnie podkreślając, iż legalność zatrudnienia ma wpływ na wypłatę środków ZUS w razie uszczerbku na zdrowiu.
To właśnie latem, kiedy sezon remontowo-budowlany jest w pełni, dochodzi do większości wypadków pracy. Jeśli nie mamy ubezpieczenia, wtedy możemy pozostać bez środków do życia.
Niektóre osoby dorabiają sobie w czasie wakacji, dorabiają sobie bez żadnej umowy, a w takich pracach jak na przykład na budowie wcale o wypadek nie trudno. I jest problem, jeżeli nie mamy żadnej umowy, jesteśmy nieubezpieczeni. Ja przypominam, że od wszelkich umów z wyjątkiem umowy o dzieło jest obowiązkowe odprowadzanie składki na fundusz ubezpieczenia wypadkowego. Jeżeli takie ubezpieczenie mamy, w razie nieszczęśliwego zdarzenia możemy liczyć na pokrycie kosztów leczenia i stuprocentową wypłatę w razie, gdy jesteśmy w szpitalu lub potem mamy zwolnienie chorobowe. ZUS pokrywa także koszty leczenia stomatologicznego, o czym niewiele osób wie.
Dlatego warto sprawdzić legalność i formę swojego zatrudnienia oraz to, czy jesteśmy zgłoszeni do ubezpieczeń społecznych. Są także pewne wyjątki.
ZUS niestety nie przyzna odszkodowania z świadczenia wypadkowego, jeżeli osoba umyślnie lub na wskutek rażącego niedbalstwa naruszyła przepisy o ochronie zdrowia życia i udowodniono jej, że to z jej winy taki wypadek powstał. Więc owszem, pilnujmy umów, ale także zachowujmy wszelkie przepisy dotyczące naszego bezpieczeństwa w czasie pracy.
Na zakończenie mamy dla Państwa kilka istotnych informacji. Dwóch chłopców dla zabawy układało kamienie na torach linii kolejowej do Zittau. Pociąg osobowy przejechał po nich. Na szczęście skład jechał na tyle wolno, że nie doszło do jego wykolejenia. Jednak w wyniku zdarzenia poważnemu uszkodzeniu uległy tory i koła pociągu. Dwunastolatkowie zostali zatrzymani przez policję. Teraz za swój czyn odpowiedzą przed sądem dla nieletnich, a ich rodzice będą musieli pokryć koszty remontu pociągu i torowiska. Więcej na ten temat można przeczytać na stronie internetowej Przeglądu Lubańskiego. Do nieszczęśliwego zdarzenia doszło wczoraj na zjeżdżalni grawitacyjnej w centrum Szklarskiej Poręby, informuje portal internetowy dwadzieścia cztery jgora kropka p l. Jadący wózkiem mężczyzna na końcu trasy wjechał w inny wózek, z którego akurat wysiadała jego żona. W wyniku silnego uderzenia kobieta doznała bolesnych urazów i została odwieziona do szpitala. Zjeżdżalnia tego dnia została na jakiś czas zamknięta. W piątek dziewiątego sierpnia o godzinie osiemnastej w Jeleniogórskim B W A odbędzie się wernisaż wystawy Sudek, Funke, Drtikol. Należą oni do najważniejszych fotografów dwudziestego wieku w Polsce. Ich wystawy to rzadkość. Dlatego ta w Jeleniej Górze jest tak pożądana przez wielu miłośników sztuki. Wystawa potrwa do dwudziestego ósmego września tego roku. Tego wydarzenia nie można przegapić, a ja żegnam się z Państwem, życząc słonecznego popołudnia.